No i znów, proszę Państwa, jesteśmy na naszej witrynie Support Google, gdzie są zawarte wskazówki dla webmasterów. I są tutaj wskazówki dotyczące wyglądu treści. Opowiedziałem Państwu o tym, jak budować właśnie w poprzednim odcinku tą treść. Teraz chwileczkę, troszeczkę nic nie będę pokazywał, będę sobie opowiadał. Proszę Państwa, treść tworzymy dla ludzi. Nie twórzmy ją pod wyszukiwarki Google w jakiś sposób, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, wyłapie. I miałem taki przypadek strony, która miała wszystko, całą treść wziętą w nagłówek H3 i nie dało to żadnego efektu. Miałem też inne ciekawe przypadki stron, które stosowały półlegalne czy nielegalne praktyki i później musieliśmy się troszeczkę gimnastykować, żeby tę stronę wyprostować. Najciekawszą stroną, jaką miałem, to była taka, że bardzo pięknie wyglądała, zrobił ją plastyk, ale nie było na tej stronie żadnej treści poza adresem strony. Wszystkie, nawet treści, były po prostu w JPEG-u zrobione. Tej strony nie ma, ją poprawiłem. Proszę Państwa, treść jest królem. Chociaż nie wszyscy tak twierdzą, treść, którą tworzymy, ma być treścią unikalną. Gdzieś to tutaj jest opisane. O. Czyli musimy, proszę Państwa, tworzyć tą treść przyjazną użytkownikom. Nie twórzmy w treści 38 linków wewnętrznych, tylko róbmy czegoś takiego, jak używajmy tego z rozsądkiem. Gdzieś to tutaj też było. Proszę sobie to przeczytać. I twórzmy to rozsądnie. W artykule 2-3 linki wewnętrzne i zewnętrzne. Menu to jest wiadomo oddzielna sprawa. Te linki w treści powinny odzwierciedlać w tytule swoim treść, do której się odwołujemy gdzieś tam. No nie piszmy o wózkach dziecięcych do artykułu, w którym nie odwołujmy się wózki dziecięce do artykułu, na którym nie ma w ogóle słowa wózki dziecięce, czy w ogóle o wózkach i o dzieciach nie jest nic wspomniane. No to troszeczkę bezsensowne jest.
Do wyświetlania ważnych nazw elementów zawartości i linków używaj tekstu niż grafiki. Robot Google nie rozpoznaje tekstu widocznego na obrazach. Już Państwu mówiłem. Proszę Państwa, nie starajmy się unikać treści na obrazku, czyli obrazkowych treści, jakbym to mógł powiedzieć, albo jeszcze inaczej. Wszystkie treści pisane starajmy się pisać ręcznie, czyli z palca, z klawiatury. A dzisiaj jest cisza w domu, bo jest poranek. Wstałem rano, żeby nagrywać te kursy. No rano dla mnie to 8 godzina. Dobrze. <laughs> Czyli robot Google nie rozpoznaje tekstu w obrazkach. Czyli jak sobie stworzymy jakiś obrazek, to niestety Google nie zobaczy, co jest na tym obrazku, ale o obrazkach powiem Państwu w następnych odcinkach, jak starczy mi dzisiaj czasu, albo kiedyś indziej. <laughs> Obrazki są niewidoczne. Miałem taki właśnie stronę, gdzie ludzie zrobili wszystko na obrazkach, o tych już mówiłem. I się dziwili, że robot Google ich nie indeksuje, no. Ta element tyczy się obrazków. Uwaga, nieprawidłowe linki. Nieprawidłowe linki to są takie linki, które prowadzą nas do strony z hasłem błąd 404, czyli dana strona nie istnieje. Tych linków sobie nie róbmy. Czyli podsumowując, proszę Państwa, treść, treść, treść i jeszcze raz treść. Najpierw musimy zoptymalizować treść. Treść ma być dobra. Ile treści ma być na stronie? Ha! Tyle, ile potrzeba. A ile potrzeba treści? Tyle, ile, proszę Państwa, potraficie stworzyć. Nie róbmy czegoś takiego, że stworzyliśmy sobie jakąś stronę, na raz wrzuciliśmy 50 artykułów i zapominamy o tej stronie najbliższe 5 lat. Lepiej wrzućmy na początku 25 artykułów i sukcesywnie co tydzień twórzmy kolejny nowy artykuł. Ważne jest, żeby Google widziało, że strona żyje, że strona jest zadbana i że my o nią dbamy i dochodzą kolejne nowe treści. Brak aktualizowanej treści na stronie, no niestety, proszę Państwa, w jakiś sposób to obniża wartość tej strony. Trzeba być też na czasie. Jeżeli nasza strona mówi o materiałach ściernych, to musimy dawać przydatne informacje o tych materiałach ściernych i cały czas coś pisać o tych materiałach ściernych, prawda? Dopisywać. Dlatego czasami Państwo widzą, że fora dyskusyjne są dosyć wysoko w wynikach wyszukiwania Google. Dlatego, że fora dyskusyjne są ciągle aktualizowane i tam ciągle tej treści przybywa. Tych linków wewnętrznych, jak i samej treści kontentu staje się coraz więcej.
Ludzie, którzy siedzą w SEO, słyszą i mówią, że artykuł powinien mieć pomiędzy 1000-1200 znaków a 2500 znaków i to jest odpowiednia ilość treści na stronę. Taką ilość robot Google zaindeksuje. Nikt tego nie sprawdził, nikt tego na 100% nie wie. Stąd też każdy mówi co innego i pamiętajmy o tym, że Google bierze ponad 200 różnych współczynników do indeksacji danej strony. Ale najważniejszym z tych współczynników są linki. Linki, które są w naszej stronie, tutaj, jak i prowadzą do naszej strony. O linkach prowadzących do naszej strony, proszę Państwa, opowiem już w części płatnej tego kursu dla Joomla 2.5. Będzie to niestety dopiero około kwietnia, ale kurs dla Joomla 2.5 jest potwornie rozbudowany. To praktycznie jest kurs nie dla Joomla, ale tworzenia stron internetowych za pomocą Joomla. Stąd też będzie powstawał w postaci tomów, gdzie każdy tom będzie oddzielnym, opisywał oddzielną tematykę, tak byście Państwo nie musieli na przykład kupować za 50 zł całego kursu i przeglądać 14 godzin. Tylko jeżeli jesteśmy zainteresowani pozycjonowaniem, kupimy tam pozycjonowanie. Dobrze, zareklamowałem swój kurs. Ach. Jeszcze chciałbym opowiedzieć troszeczkę o tej treści. Proszę Państwa, nie róbmy, czego nie należy robić. Nie róbmy czegoś takiego jak w tym na przykład przypadku byśmy zrobili, że tutaj zostawimy troszeczkę treści, wpiszemy troszeczkę treści i zrobimy ją na biało. A w tej treści użyjemy samych słów kluczowych oddzielonych przecinkami. Niestety Google to widzi, ponieważ Google widzi to w ten sposób. O. I tą treść też zobaczy, ale jak zobaczy, że tło jest identyczne z tłem tego, to nie będzie brało z tłem tekstu, nie będzie brało tego w ogóle pod uwagę. Co więcej, za nielegalne praktyki czy niedozwolone praktyki, to ładnie się nazywa niedozwolone praktyki, dostaniemy bana. A ban to jest spadek na dane słowo kluczowe, które tutaj zawarliśmy, spadek o 10-30 pozycji, a czasami pójście w otchłań, czyli na stronę setną i dalej. Bo proszę Państwa, jeżeli nie jesteśmy na pierwszych 30 stronach, to uznajmy, że praktycznie na dane słowo kluczowe nie ma. Tak, 30 stron. 33 strony, 30 wyników wyszukiwania. Jeżeli nas nie ma w tej 30, nas nie ma w Google. I tak mało kto już zagląda na trzecią stronę, no ale najważniejsza jest strona pierwsza, nie wszyscy mogą być, dlatego powstał ten kursik o tym, jak optymalizować swoją stronę.
Skoro, proszę Państwa, już tę stronę w jakiś sposób dopucowaliśmy, mówię tutaj o niektórych tylko elementach tego dopucowania w tych trzech odcineczkach, to warto skorzystać z narzędzi, które pokazują nam naszą stronę, jak widzą Google. Ją. Takim narzędziem, których tutaj się odnosimy, są narzędzia dla webmasterów Google. O. I to są narzędzia dla webmasterów Google. W tym narzędziu będziemy widzieli, jak nasza strona jest indeksowana przez Google z dużo większymi szczegółami. O tym, jak się zapisać do tych narzędzi dla webmasterów, opowiem Państwu w kolejnych odcinkach i co możemy generalnie tam z tego wyciągnąć. Powiedzmy też szczerze, że jest coś takiego jak Analytics. To też nam pomoże zobaczyć, jak nasza strona wygląda, jak jest indeksowana i na co patrzą nasi użytkownicy. Pokażę też Państwu, w jaki sposób wyszukiwać słowa kluczowe za pomocą takiego prostego narzędzia jak AdWords, które nam te słowa kluczowe będzie podpowiadać. Ok, to na dzisiaj koniec.